Jem, czekam jeszcze na męża. Jeżeli chodzi o salon, to tak to wygląda.
One small pumpkin spice latte, please.
Drugi korektor z Toma Forda. Ten korektor jest bardzo fajnie nawilżający. On już jest w takim bardzo mocno jesiennym nastroju. Kolorystycznie bardzo mi się z jesienią kojarzy. Weszliśmy jeszcze do Hilfigera. Mój mąż bardzo lubi. I nawet ładną mają tą kolekcję jesienną. Moją pierwszą kawę w takim już fajnym, jesiennym, dyniowym kubeczku. Tak wyglądają już te poduszki na łóżku. Bardzo mi się to podoba. Nogawkę mają prostą, lekko rozszerzaną. Mnóstwo jesiennych świec. Wracamy już do domu i muszę powiedzieć, że dosyć udane zakupy. Witajcie w kolejnym vlogu. Dzień dobry, ja piję sobie moją pierwszą kawę w takim już fajnym, jesiennym, dyniowym kubeczku. Jestem też ubrana w taką cozy jesienną piżamkę. Za oknem pada mi deszcz, wieje wiatr, jest ciemno, także jestem totalnie w jesiennym nastroju. Z tyłu, nie wiem czy widzicie, mam włączony background jesienny, jazz, także naprawdę włączył mi się już jesienny mood. Dzisiaj będę dekorować sobie dom takimi malutkimi akcencikami na jesień. Tutaj mam już przed sobą rozłożoną moją szklaną kolekcję dyń. Wczoraj sobie ściągnęłam ze strychu, umyłam i przygotowałam już do dekoracji. I dzisiaj chcę też skoczyć sobie do kilku sklepów, zobaczyć, co oni mają ciekawego, jeżeli chodzi o takie dekoracje jesienne. Chcę sobie wejść do Next Home, do Marks & Spencer, do Anthropologie i oczywiście obowiązkowym punktem mojej wycieczki, jeżeli szukam jakichkolwiek dekoracji do domu, jest HomeSense. Zanim pójdę się przebierać, to jeszcze pokażę Wam moje dynie. Takich złotych mam 3. Tutaj mam troszeczkę takie mniejsze, białe. Tych mam 2 i one są fajne, bo są na baterii, więc można sobie je zaświecić. Taką dużą, srebrną mam jedną i już sobie wymyśliłam miejsce dla niej. Postawię sobie w przedpokoju przy lustrze, przy tych moich złotych lampionach. Tutaj mam taką biało-złotą. Następna taka malutka, cute, z takimi złotymi pajączkami. I dwie świeczki, jedna kremowa, druga złota.
Wyciągnęłam sobie też już moje naczynie na gulasze, zapiekanki takie do piekarnika. Bardzo ładnie to wygląda na stole, taka dynia. I wczoraj kupiłam sobie też przepiękne kule chryzantem, takich fioletowych. Bardzo ładnie to wygląda. Tak naprawdę wystarczą takie chryzantemy w ogrodzie, kilka wrzosów, dynie i dekoracja gotowa. Także chcę sobie już wszystko udekorować na jesień i w domu, i front garden, i tutaj z tyłu ogród, no i cieszyć się jesienią. Także zrobię sobie jeszcze szybko śniadanie, idę się przebierać, no i lecę do sklepu. A na dzisiejsze śniadanie mam chia pudding. Ja przeważnie robię chia pudding dzień wcześniej i na rano mam gotowy. Tutaj mam nasiona chia, potem mam warstwę, taki sos z wiśni zrobiłam, na tym pokrojone mango, no i płatki kokosowe, a tutaj mam już pół szklanki wypiłam, to jest sok z naszych jabłek. Już się wyszykowałam i wychodzę na zakupy. Pogoda jest taka w kratkę. Pół godziny pada, w zasadzie leje po prostu, a drugie pół godziny świeci słońce. Teraz akurat świeci słońce, więc mam okulary na sobie. No i lecę zobaczyć, co uda mi się kupić.
One small pumpkin spice latte, please.
Yeah, one small pumpkin spice latte. Are you wanting whipped cream?
Do you want cream?
Yes, please.
Yes, please, yep.
Yeah, no problem.
Już jesteśmy w drodze. Zajechaliśmy sobie jeszcze do Starbucksa. Ja mam pumpkin spice latte, bo już weszły kawy jesienne, taki jesienny mood. Mam też męża ze sobą, ale najpierw jedziemy na jedzenie, bo jest już pora lunchu i jesteśmy obydwoje głodni. Przyszliśmy na jedzenie. Ja wzięłam sobie sałatkę z kuskusem. Tutaj do tego mam Italian bun, to się nazywa. Taka bułeczka z kremem włoska. Oczywiście, mimo że piłam pumpkin spice latte, to wzięłam sobie swoje ulubione iced cappuccino. I jem, czekam jeszcze na męża. Jestem w Next Home i tutaj jest naprawdę dużo ładnych rzeczy. Bardzo podoba mi się ta dynia, taka nakrapiana. Ta też jest bardzo ładna. Ale najbardziej podoba mi się ta poduszka i jest bardzo, bardzo mięciutka. Widziałam na stronie też właśnie świeczkę taką ładnie nakrapianą w takie wzorki i szukam tej świeczki, ale jej tutaj nie widzę.
Tutaj znalazłam fajne kieliszki. Ta góra jest w kształcie dyni. Też są bardzo ładne, takie jesienne. Nawet na masło pojemnik jest z dyniami. Ochotę na taki długi wazon do garderoby sobie chcę postawić. Tylko chciałabym, żeby był dużo węższy niż ten. Wysokość jest dobra, ale żeby był węższy. Coś takiego bym chciała. Dokładnie taki wzór, tylko żeby był węższy. A tutaj już wchodzą kolekcje świąteczne, gingerbready, gingerowe świeczki. Już świątecznie się robi. Zdecydowanie moim ulubionym wnętrzarskim sklepem z dekoracjami do domu jest Next Home. Przepiękne rzeczy mają. Po długim namyśle stwierdziłam, że biorę jednak tą poduszkę. Nie jest tak typowo jesienna, oczywiście jak dynia, ale bardzo mi się kojarzy te kolory z jesienią i wybieram sobie tą poduszkę. Taką główną ozdobą będzie na łóżku w sypialni. I jeszcze wybrałam sobie takie jabłuszko na coffee table. Jest mnóstwo jesiennych wieńców na drzwi. Ja też poszukuję, więc na pewno coś wybiorę. Jestem w HomeSense i tu już na maksa wjechało Halloween. Mnóstwo jesiennych zapachów. Mnóstwo jest tych świeczek. Zdecydować się jest ciężko. Jeszcze przyszłam do mojego ulubionego sklepu, Lindt. Zaraz sobie powybieram cukierki.
Ostatnio kupiłam te pistacjowe i są przepyszne. Z moich jesiennych zakupów mam kosmetyki i czekoladki. Weszliśmy jeszcze do Hilfigera. Mój mąż bardzo lubi. I nawet ładną mają tą kolekcję jesienną. Te dwa weźmiemy, nie? Chyba obydwa, nie? I ten beżowy, i ten granatowy.
No ten beżowy na pewno, granatowy. No możemy, no.
Mi się też podoba. Na jesień też taki klasyczny kolor. Wracamy już do domu i muszę powiedzieć, że dosyć udane zakupy. Kupiłam kilka rzeczy. Kupiłam tą poduszkę w Nexcie, którą pokazywałam w sklepie. Kupiłam dwie poduszki też w H&M Home. Kupiłam sobie piękny wieniec na drzwi, taki typowo już jesienny z dyniami. Kupiłam też bardzo fajny table runner z Ralpha Laurena. Taki już jesienny, no, może on nie jest tak bardzo jesienny, ale jest beżowy, więc bardzo ładnie mi się wpisze w tą całą jesienną dekorację. Co jeszcze kupiłam? Co ja jeszcze kupiłam?
Czekolada.
Aha, no tak, czekoladki i kosmetyki takie do make-upu sobie uzupełniłam. W jednym sklepie kupiłam jedną rzecz, potem szliśmy do drugiego, coś tam kupiłam. Wszystkie rzeczy w każdym razie pokażę pewnie jutro, bo teraz jedziemy jeszcze do kina. Mąż chce pooglądać Conjuring, więc jedziemy pooglądać horror na koniec dnia.
Ale lepsze spanie.
Na lepsze spanie, tak? Więc pewnie odezwę się już jutro, także do jutra, pa pa. Wróciliśmy z kina i tutaj mam część zakupów. Kosmetyki, które sobie dzisiaj kupiłam. To jest Bobbi Brown puder. Kupiłam też korektor z Too Faced i drugi korektor z Tom Ford. Bardzo lubię ten korektor, on jest bardzo dobrze nawilżający. No i oczywiście w Lindzie kupiłam dwa nowe smaki czekoladek. To są o smaku shortbread, czyli takich ciasteczek typowo szkockich. Nie jedliśmy ich jeszcze. A drugi to Irish Cream i tych też nie próbowaliśmy, także zaraz będziemy próbować. Idę się już kąpać, ale nie odmówię sobie jeszcze spróbowania nowych czekoladek, a te zielone tutaj to są pistacjowe. Zostało tylko 3 i naprawdę są przepyszne. Jeżeli ktoś lubi pistacje, to pokocha te czekoladki. A ty już próbowałeś te nowe, nie?
Tak, jedne i drugie.
I co?
Super.
Super. Wszystkie te Lindory są przepyszne. Jeszcze nie było smaku, który by nam nie smakował, nie?
Nie.
Także biorę czekoladkę i idę sobie zrobić długą, gorącą kąpiel. Tak wygląda nasze dzisiejsze niedzielne śniadanko. To jest tradycyjne English breakfast. Ja mam tutaj pieczarkę, black pudding, czyli odpowiednik naszej kaszanki, jajko sadzone, fasolkę w sosie pomidorowym, bekon i pomidorki usmażone. Do tego przepyszny, ostatnio kupiłam chleb z orzechami. I to śniadanie tak naprawdę kojarzy mi się właśnie z jesienią i zimą, przez to, że jest takie bardzo syte, gorące i obfite. Witajcie w kolejnym dniu. Tak jak pokazywałam, my jesteśmy już po mega smacznym i obfitym niedzielnym śniadaniu. Ja piję moją zimowo-jesienną herbatkę z pomarańczą, jabłkiem, cytryną, cynamonem i miodem oczywiście. Dzisiaj mamy taki ponury, cozy dzień, taki typowy właśnie do dekorowania jesiennego. Ja tutaj już przygotowałam sobie rzeczy, zaraz je wszystkie odpakuję. Część rzeczy kupiłam na zakupach, tak jak wcześniej pokazywałam, a część zamówiłam. No i dzisiaj będę już dekorować dom na jesień. Może zacznę od tego boksu z H&M-u. Tutaj są dwie poduszki. Zamówiłam je na stronie, ponieważ nie widziałam tego koloru w sklepie. To są dwa takie beżowe wałki i zamówiłam sobie je do sypialni. Tak to wygląda. I mam dwa takie. I one właśnie będą mi super pasować do tej poduszki, którą kupiłam w Nexcie. To nie jest taka typowo jesienna poduszka, bo pokazywałam w sklepie dynie, pokazywałam poduszki w takie typowo jesienne wzory. Ta nie jest może tak bardzo w jesiennym akcencie, ale te kolory zdecydowanie bardzo mi się kojarzą z jesienią. Tutaj widzę, że ona jest dużo jaśniejsza w tej kamerze niż w rzeczywistości. Ona jest czarna, no i ma te dwa łabędzie w takim beżowym kolorze, dokładnie takim samym praktycznie jak te moje wałki. No i tutaj ma te takie motywy leśne, tutaj pomarańczowe, tutaj beżowe, takie zielone, a to całe wykończenie jest w takim ciemno, ciemnozielonym kolorze. Kolorystycznie bardzo mi się z jesienią kojarzy i to będzie taki główny element. Oprócz poduszek kupiłam też świeczki. Pierwsza jest taka w takim brązowo-burgundowym kolorze z białym, taka nakrapiana. Zapach to jest Rose and Musk.
Pachnie przepięknie, tak bardzo elegancko, mocno przydymioną różą, bardzo ładna, ale przede wszystkim spodobał mi się ten design, no i kolory też mocno jesienne. A druga świeczka, jak tylko weszłam do domu, to od razu ją zapaliłam i to jest przepiękny zapach, taki typowo jesienno-zimowy, bo to jest zapach takiego dobrze i mocno przyprawionego grzanego wina. Pachnie goździkami, pachnie cynamonem, pachnie tak smacznie, ciepło, bardzo fajny zapach na tą porę roku. Kupiłam też takie trzy sztuczne kwiatki, takim mocno, mocno fioletowym kolorze. Już je sobie tutaj podgięłam nawet do wazonu. One będą stały tutaj w tym białym wazonie, który też pokazywałam w którymś tam z poprzednich vlogów, przy fotelu. Następną rzeczą jest table runner. Tak wygląda. To jest table runner z Ralpha Laurena i on jest taki lniany, ale ten len jest taki gruby, no i taki przetykany białą nitką, oczywiście jest beżowy, więc idealnie mi się wpisze w kolory domu, ale też idealnie będzie mi pasował do tej całej mojej jesiennej dekoracji. Kupiłam też ściereczki kuchenne w takie dynie czarne i w zasadzie to tyle z moich takich domowych zakupów. Zamawiając jeszcze te poduszki z H&M-u, zamówiłam sobie jeszcze jedne spodnie, które już mam w kolorze czekoladowo-brązowym. Pokazywałam je w moim poprzednim vlogu, gdzie robiłam stylizacje jesienne i trendy na jesień. Jeżeli nie widzieliście tego vloga, to serdecznie zapraszam. Już pokazuję, jak wyglądają. Tym razem zamówiłam sobie czarne. To są takie klasyczne spodnie w kant. Tak wyglądają. Nogawkę mają prostą, lekko rozszerzaną. Idealnie leżą. Bardzo dobrej jakości jest ten materiał. Są mega wygodne, po prostu uwielbiam te spodnie. Dlatego zamówiłam sobie jeszcze w czarnym kolorze. I z tego, co dobrze pamiętam, to jeszcze chyba mają w dwóch innych kolorach. I nie wiem, czy też sobie nie zamówię. A drugą rzeczą są takie spódnico-spodenki w krateczkę. Tak wyglądają, taka typowo jesienna krateczka. I są dosyć grube, nie mierzyłam ich jeszcze, ale ten materiał jest dosyć gruby i tak jak mówię, wygląda to jak spódniczka, ale to są spodenki. Widziałam też, że do tego jest blazer, niestety nie było w moim rozmiarze, więc mam tylko spodenki. Ja uwielbiam w tym takim przejściowym, jeszcze w miarę ciepłym momencie jesieni chodzić właśnie w W kozaczkach albo w botkach z gołą nogą i spódnicą czy spodenkami bardzo, bardzo lubię. I to tyle z moich zakupów, a teraz idę już dekorować dom, bo nie mogę się doczekać. Prawie zapomniałam, jeszcze kupiłam ten piękny wieniec na drzwi frontowe. On już jest w takim bardzo mocno jesiennym nastroju. Ma takie fajne, welwetowe dynie i jest zdecydowanie w takich pomarańczowych odcieniach. Ale dekoracje właśnie na froncie domu i w ogrodzie pokażę już w następnym vlogu. Pięknie mi wyszło słońce, a ja dekorowanie zacznę od kuchni i jadalni i tutaj wyciągnęłam sobie właśnie komplet talerzy, które kupiłam już jakiś czas temu z myślą właśnie o jesiennej dekoracji stołu. Zaraz sobie wsadzę je do zmywarki i ostatnio też na zakupach kupiłam takie super cute kubeczki z takimi szklanymi dyniami w środku. I tak sobie pomyślałam właśnie, że jesienną porą kawka w takim kubeczku będzie na pewno świetnie smakowała. Także wkładam to do zmywarki i zaczynam dekorować. Wyciągnęłam talerze ze zmywarki, tak wyglądają. Spody mają czarne, są w takim fajnym, nowoczesnym kształcie, a tutaj są takie jasno-szare. Tutaj te brzegi mają takie brązowo, szaro, czarne, troszeczkę z niebieskim, takie cieniowania. Jak je zobaczyłam, to od razu mi się skojarzyły z jesienią. Już sobie je rozstawiam na stole. To wygląda, jeżeli chodzi o moje dekoracje w kuchni i w jadalni. Nie wiem, czy już wspominałam, ale ja nie potrzebuję dużo dekoracji. Ja tylko takimi elementami podkreślam sobie to, że się zmieniła pora roku i że mamy jesień. Tutaj na wyspie mam tą świeczkę, którą pokazywałam. Tutaj mam taką dynię szklaną otwieraną i tutaj można włożyć słodycze, no cokolwiek, jakieś przekąski. Ten liść dostałam już dawno temu od mamy i zawsze na jesień go wyciągam. No i tak prezentuje się stół. W tle słyszycie, jak lilie. Tutaj mam złote dynie po obu stronach. Te kwiatki moje to są takie całoroczne hortensje, one zawsze tutaj pasują. No i tak się prezentuje ta moja nowa zastawa. Bardzo fajnie to wygląda. Dodałam sobie jeszcze serwetki. Ja mam dużo czasu i się bawię tymi dekoracjami. No i tak się prezentuje kuchnia z jadalnią. Jeżeli chodzi o salon, to tak to wygląda. Główną dekoracją jest ta piękna jesienna tapeta na telewizorze. Wygląda jak taki super jesienny obraz. Zazwyczaj u mnie na telewizorze tutaj na dole leci jakiś jazzowy background, ale teraz znalazłam sobie te tapety z obrazami i wygląda to genialnie. Oprócz tego tutaj na stoliku kawowym mam tą świeczkę Złoty liść z poprzednich lat i tam z tyłu są te kwiatki fioletowe i obok nich szklana srebrna dynia. No i tyle dekoracji, jeżeli chodzi o salon. Teraz pójdę na górę dekorować i przypomniałam sobie, że już jakiś czas temu kupiłam, tak naprawdę chyba z miesiąc temu, na wakacjach na pewno, taką dynię poduszkę. I tak się zastanawiam, gdzie ją teraz najlepiej położyć. Doszłyśmy do wniosku obydwie z córką, że ta poduszka będzie najlepiej wyglądała na jej łóżku, ponieważ ona ma tutaj z dekoracji takich jesiennych tylko te dwie białe dynie na baterię, które pokazywałam wczoraj, no i tą super mięciutką poduszkę na łóżku. Tak wyglądają już te poduszki na łóżku. Bardzo mi się to podoba. Jedynym akcentem w sypialni jest właśnie ta główna poduszka i na stoliku nocnym ta biało-złota dynia. No i dom już też mam gotowy na jesień. Kilka drobiazgów i już klimat jesienny jest. Ja bardzo lubię takimi drobiazgami podkreślać, że zmieniają się pory roku. Bardzo lubię to robić i bardzo mnie to cieszy. I tutaj zakończę tego vloga. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję również, że Was przybywa na tym kanale, że komentujecie i zapraszam oczywiście do subskrypcji, komentowania, lajkowania. No i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa.